Czołem kochani, szczęść wam Boże! Co trzeba wyczyścić i wysprzątać przed świętami? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. To było lato, w którym słońce świeciło wspaniale. Ale to wszystko sprawiało, że nie padał też deszcz i panowała wszędzie susza. Rolnicy byli przerażeni. Ani jednej kropli deszczu sprawiało, że zaczęli martwić się o zbiory i o to, czy ludzie będą mieli cokolwiek do jedzenia po takiej katastrofie. Ludzie byli bardzo, bardzo przerażeni tym, co się dzieje. Poszli do proboszcza i zamówili mszę w intencji, żeby w końcu spadł deszcz. W końcu zebrali się w kościele. Tłumnie przyszli wszyscy, nie tylko rolnicy, ale każdy chciał prosić, bo bał się, że będą głodni i że nie będzie nic do jedzenia. Kiedy ksiądz proboszcz wychodził do mszy, patrzył na zebranych ludzi i na kazaniu powiedział tak, że dobrze, że tu są, ale niech zdają sobie sprawę, że dobrze by było, gdyby byli tacy jak Marysia, która dziś jedyna przyszła do kościoła z parasolem, pomimo upału. Pana Boga nie da się przekupić żadnymi rzeczami ani modlitwami. W Niego trzeba po prostu wierzyć. A Marysia wierzyła, że jeśli będzie modlić się o deszcz, to Pan Bóg może to prawdziwie sprawić. Dzisiaj w kościele czytamy Ewangelię według świętego Jana. Posłuchajcie. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej. Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Oto słowo Pańskie.
Jak zachować się w kościele? To każdy z nas wie, że potrzeba spokoju, ciszy, nie biegania, nie skakania, ale prawdziwej modlitwy. Ale jak zachować się w świątyni jerozolimskiej? No, nie wiem, czy każdy z nas wie. Bo właściwie no już nie ma tej świątyni, żeby wiedzieć, jak tam było. A dlaczego z niej w ogóle zrobili istną galerię handlową ze sprzedażą tak dziwnych rzeczy jak woły? To przecież duże zwierzęta. Dlaczego sprzedawali tam barany? To też coś dziwnego. I gołębie. My wiemy dzisiaj, że to składano w ofierze, ale jeszcze zrobili tam kantor do wymiany walut i pieniędzy? Bardzo dziwna sprawa. Dlaczego w ogóle taka Ewangelia pojawia nam się przed świętami wielkanocnymi? Ktoś powie, ja wiem, ja wiem dobrze. Bo to jest czas, kiedy mamy posprzątać dom, wszystko pomyć, wymyć, rodzice każą zrobić porządki. No nie. To nie byłoby poważne podejście. A tu trzeba do Boga podejść na serio i prawdziwie w Niego uwierzyć, że może uczynić cuda. I trzeba nam wysprzątać nasze własne serce. A może temu pomóc dokładne podejście do Wielkiego Postu, gdzie prawdziwie zachowujemy post naszego serca, gdzie prawdziwie potrafimy ofiarować jałmużnę i gdzie prawdziwie poświęcamy się modlitwie, najlepiej przez wielkopostny sakrament spowiedzi świętej. To wszystko powoduje, że bierzemy Boga na serio, wierzymy w Niego i możemy przygotować się na zmartwychwstanie. Przeważnie w tym miejscu opowiadam wam i daję przykłady z życia błogosławionych i świętych. Tym razem chciałbym wam przeczytać wspaniałą modlitwę, gdzie ktoś modli się, żeby być jak ścierka. To dobry przykład do dzisiejszej Ewangelii o oczyszczeniu świątyni. A był nim błogosławiony Jerzy Matulewicz, biskup wileński. Posłuchajcie, jak się modlił. Jeśli wolno prosić, to daj, Panie, abym w Twoim kościele był jak ścierka, którą wszystko wycierają, a po zużyciu wrzucają gdzieś w najciemniejszy, ukryty kąt. Niech i mnie tak zużyją i wykorzystają, aby tylko w Twoim kościele przynajmniej jeden kącik był lepiej oczyszczony, aby tylko w Twoim domu było czyściej i schludniej.
Niech mnie potem rzucą gdziekolwiek, jak tę brudną, zużytą ścierkę. Daj, bym został wzgardzony, bym się zdarł, zużył, byle tylko Twoja chwała rosła i rozszerzała się. Bylebym się przyczynił do wzrostu i umocnienia Twojego Kościoła. Powiedzcie, że to naprawdę jest piękne. Okej, mam nadzieję, że teraz już wszyscy wiemy i rozumiemy, że przed świętami należy wyczyścić swoją własną duszę. Mam nadzieję, że mamy już teraz jedno wielkie K P W. Takie bardzo ważne zadanie dla nas wszystkich. Weźcie, weźmy wszyscy razem udział w wielkopostnej spowiedzi świętej i wyczyśćmy nasze serca dla Pana Jezusa, by mogły razem z Nim zmartwychwstać. Do zobaczenia. Czołem, kochani.